Słuchajcie, mam dla Was dwie informacje. Właśnie jestem na treningu, więc jak wiecie, pierwsza wiadomość to walczę na siódmej gali Fame MMA już 5 września przeciwko Dawidowi Malczyńskiemu. Nie mamy zbyt wiele czasu na przygotowania, ale na pewno będzie to wojna charakterów. I ja nie odpuszczę, także Dawid, szykuj się tam. A druga, tym razem przykra informacja, to Krycha miał wypadek i jego walka wypada z karty walk. Tak jak mówiłem, ta gala będzie emocjonująca i mam nadzieję, że nasza walka z Dawidem jest dla Was miłym zaskoczeniem. Także przesuńcie palcem w górę, żeby wykupić dostęp do pay-per-view. A ja właśnie zaczynam trening w Samoleski Gym. Nie odpuszczamy. Wojna! Ja już po treningu. Widzimy się 30 na konferencji. Zwycięży charakter.
Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of crime. Yeah, trying.